Całą sytuację zilustruję na takim symbolicznym, prostym rysunku. Oto opis tego, co się działo z turystą A. Turysta A to ten, który wyszedł z miasta A. V A oznacza jego prędkość, natomiast T plus jeden oznacza czas od momentu wyjścia do momentu spotkania. Stąd T to po prostu czas, jaki upłynie turyście B od wyjścia do chwili spotkania. S oznacza punkt spotkania obu turystów. Od tego momentu turysta A podążał nadal ze swoją prędkością przez półtorej godziny, natomiast turysta B podążał ze swoją prędkością przez cztery godziny. Oczywiście prędkości wyrażam tutaj w kilometrach na godzinę, a czas w godzinach. Teraz zauważmy, że dzięki tej ilustracji mogę wyrazić długość odcinka B S na dwa sposoby i analogicznie długość odcinka A S również na dwa sposoby. To mi daje następujący układ równań. Głównymi niewiadomymi są tutaj V A i V B, ponieważ właśnie prędkości obu turystów mam wyznaczyć, ale niestety tutaj plącze się jeszcze T. Ten układ nie jest taki straszny, na jaki wygląda, ponieważ mogę wykonać pewną sprytną operację, która bardzo uprości sytuację. Tą dozwoloną operacją będzie podzielenie przez siebie obu stron tych dwóch równań. Mogę to wykonać tak samo jak na przykład dodajemy albo odejmujemy obie strony równań. Oczywiście jest jedno zastrzeżenie, nie dzielimy przez zero, no ale takiej groźby tutaj nie mamy. Po tym dzieleniu dostajemy następujące równanie. V A z lewej strony ulega skróceniu, podobnie po prawej stronie V B. No i po lewej dostaniemy trzy drugie dzielone przez t plus jeden, a po prawej po prostu t dzielone przez cztery. Mamy tutaj już bardzo proste równanie kwadratowe z niewiadomą t. Oczywiście musimy rozwiązać to równanie. Delta to będzie jeden odjąć cztery razy jeden razy minus sześć, czyli jeden dodać dwadzieścia cztery. Dodatnia delta oznacza, że będą dwie propozycje rozwiązań. Pierwsza propozycja to będzie minus jeden minus pięć, pierwiastek z delty, podzielić przez dwa razy jeden. No i ona jest zła, bo jest ujemna, czas nie może być ujemny, ale druga propozycja będzie dodatnia. Dodajemy piątkę na górze i dostajemy dwa, a właściwie dwie godziny.
W tej sytuacji podstawiamy tą dwójkę w to miejsce i widzimy, że turysta B pokonał osiemnaście kilometrów w sześć godzin. A to oznacza, że jego prędkość to trzy kilometry na godzinę. Teraz porównajmy ze sobą te dwa wyrażenia. V B razy T to sześć. No i teraz dzielimy obie strony, te zewnętrzne, przez trzy i mnożymy przez dwa. To nam daje V A równe cztery kilometry na godzinę.